Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.
Tradycyjnie już święto naszego miasta i całego Dolnego Śląska wpisują się Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa, Noce Kościołów. Tegoroczna szósta edycja to ponad 100 miejsc i blisko 300 wydarzeń w różnych miejscowościach sześciu diecezji. Cieszę się, że będziemy gościć wiele polskich zespołów z Białorusi i Ukrainy, którzy w 70. rocznicę przesiedleń z Kresów Wschodnich na Dolny Śląsk przypomną nam, jak pielęgnują polskie tradycje narodowe i wiarę w Boga. Nabożeństwa, dziesiątki prelegentów, liczne wykłady, dyskusje, koncerty, zwiedzanie kościołów to propozycje przygotowane dla mieszkańców Dolnego Śląska. Zgodnie z zachętą papieża Franciszka będzie także okazja, by w tym czasie spędzić kilka chwil na modlitwie oraz przystąpić do sakramentu pojednania. Spotkajmy się na Nocach Kościołów. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.